Dobrze, mamy już 11:15, tak? 21 wrzesień 2020. Rozpoczynamy otwarcie ofert na przetargu nieograniczonym pod nazwą Budowa chodników w ramach przebudowy dróg powiatowych na terenie powiatu kartuskiego. Dwójka. Zamawiający przed otwarciem ofert informuje, jaką zamierza przeznaczyć kwotę na sfinansowanie zamówienia. Łącznie to 300 tysięcy brutto. Wpłynęły 4, 6 ofert.
6 osób. 6. Mhm.
6 ofert wpłynęło. Pierwsza oferta. Firma.
Może pan już otwiera, dobra? A ja będę wpisywać cenę.
Mogę otwierać. Dobrze, dobrze.
Firma Bruk-Bet Radosław Kuczyński, ulica Długa 16, 89 606 Harzykowy. I to jest wynagrodzenie. Łączna cena brutto za całość 279 535 zł 34 grosze. Okres gwarancji rękojmi 60 miesięcy. Oferta numer 2. Wykonawca firma ogólnobudowlana Arab Krzysztof Makurat, Staniszewo, ulica Kartuska 15, 83 328. I cena łączna brutto 197 tysięcy złotych, 60 miesięcy. Okres gwarancji i rękojmi. Trójeczka. Oferta numer 3. Firmy Wiałek Spółka z o.o., ulica Rembowska 6A, 83 340 Sierakowice. Łączna kwota brutto za realizację zamówienia 208 992 zł 99 groszy i okres gwarancji rękojmi 60 miesięcy.
Oferta numer 4. Firma Hydromas Spółka z o.o. Zgarcza, ulica Kartuska 46, 83 333 Chmielno. Łączna cena brutto 262 tysiące złotych. Okres gwarancji rękojmi 60 miesięcy. Oferta numer 5. Usługi ogólnobudowlane Szelbruk, Piotr Szela, ulica Mejrakowska 66, 83 340 Sierakowice. Kwota brutto 198 645 zł. 60 miesięcy. Okres gwarancji i rękojmi. Minutka. I ostatnia oferta, szósta. Firma Usługi Ogólnobudowlane Trzebiatowski, Krzysztof Trzebiatowski, ulica Szydlicka 13, 83 320 Sulęczyno. Kwota brutto za całość 214 635 zł, 60 miesięcy, okres gwarancji i rękojmi. To wszystko. Dziękujemy bardzo.